새벽 2시 폰을 열어.
Dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo serdecznie z naszej stolicy. Przyjechałam do Warszawy, tak, do Warszawy. Zawsze wyprawy do Warszawy to są takie inspirujące. Jadę do stolicy, dużo się dzieje, dużo ludzi. Po prostu życie biegnie tak szybko, że... No właśnie. Zostałam zaproszona na uroczystą prezentację nowego projektu polskiej marki Ionel, innowacyjna marka kosmetyczna, która naprawdę robi dobrą robotę. Jest to luksusowa marka, na której ja pracuję od około 3 lat. Jestem bardzo zadowolona. Oni kładą nacisk w swoich kosmetykach na działanie anti-aging, czyli głównie skupiają się na odmłodzeniu skóry. Także wyglądu skóry przede wszystkim. Także jestem bardzo zadowolona i z tego względu jestem ciekawa, co oni mi dzisiaj zaproponują. Jest godzina 9. Jest godzina 9, a ja szukam czegoś do jedzenia. Po prostu jestem tak głodna. Od rana nie jadłam nic. Przepraszam, zjadłam jabłka, a wyjechałam z Krakowa o godzinie 5, więc jest to kawałek czasu. Myślę, że dzisiaj zasnę wieczorem jak dziecko, jak tylko dojadę do domu. Także bądźcie ze mną, bo to na pewno będzie ciekawy dzień. Jest bardzo słonecznie, bardzo fajna pogoda. Szukam teraz tylko fajnego miejsca. Lecimy i dobrze się dzisiaj bawimy. Jeszcze raz zdrówko.
살아. Yeah. 맘만 먹으면 오늘이라도 그럴 텐데. 알잖아 비교가 아닌 걸 알고 있어. 젤로 날 믿어줘.
Kochani, wszystko co dobre szybko się kończy. Właśnie skończyliśmy spotkanie. Była to premiera nowej marki Medestelle. Dostałam takie oto prezenty i zobaczymy, co tutaj jest, ale to w wolnym czasie, jak wrócę do domu. Szczerze Wam powiem, że jestem trochę zmęczona, jednak cały dzień wykładów i krótka przerwa to jednak też jest wycieńczające, ale pełna energii, bo to mnie rozwija, takie spotkania, takie konferencje mnie rozwijają i jestem naprawdę zmęczona, przyjechałam do Krakowa i po prostu padnę na twarz dzisiaj. Dzisiaj idę, jestem głodna bardzo, jakbyśmy coś zjedli, to bym była bardzo wdzięczna.
Może głodna jesteś? No. Bo mamy resztkę grochówki.
Bardzo pozytywnie się zaskoczyłam tą konferencją.
A
To była premiera marki w ogóle.
co tam było w ogóle, no?
I one, to są dwie panie, Kosmetolog, które w sumie panie doktor nauk, nie wiem w sumie, czy to dobrze powiedziałam, medycznych.
Medycznych. No.
I one, tak słyszałam, ale nie jestem tego pewna, stworzyły Soraję, markę Soraję, później Dermika, z tego, jak mnie pamięć nie myli, powstała Dermika, Jonel, na której teraz pracuję, w sumie od 3 lat pracuję na Jonelsie.
No. Powstała. No. No.
I teraz powstała kolejna marka, uwaga, jak ona się nazywa? Masz tutaj nazwę.
No.
Medestelle.
Medestel? No.
Medestelle, tak dokładnie. Ja wiedziałam, jak się nazywa ta marka, tylko chciałam, żeby przeczytał.
No jasne, jasne, jasne.
Medestelle i powiem Ci, że obiecująco to wszystko wygląda.
A czemu nie pokażesz w ogóle? Chcę się przywitać ze wszystkimi.
Coś mi, no widzisz, nie chcę Cię widzieć.
Mhm. Siemano.
Będą 3 linie. Linia Iconic, linia Premium i linia Advanced. Tak mi się wydaje, że dobrze nie przekręciłam nazwy.
No.
Także to ma być na jeszcze wyższym poziomie niż jest Ionel. Ulepszają się, dlatego jakby tworzą nowe marki. Jest to obiecujące i właśnie dostałam produkty do przetestowania. I już się nie mogę doczekać, aż otworzę to pudełko i zobaczę, co tam jest ciekawego.
O. Jest coś dla mnie?
Nie no, jak się załapiesz, to może jak ci dam troszeczkę, to możesz tam podkraść, tak?
Mogę się pochwalić, że ostatnio zacząłem używać...
I to poczekaj chwilkę.
No.
I tyle. Po prostu nie będę więcej zdradzać, bo to też jest niespodzianka. Jak przetestuję kosmetyki, na pewno wrócę do tego tematu.
A płacili ci za to, żebyś dobrze mówiła o tych kosmetykach?
Zapłacili. Ja nie potrzebuję zapłaty.
Wystarczy, że dobrze działają, nie?
Wystarczy, że dobrze działają. Proszę mi powiedzieć, jak to jest stworzyć coś takiego i ile czasu to zajmuje? Czasu, nerwów tak naprawdę, poświęcenia tego zawodowego już nie mówię, ale takiego prywatnego.
Znaczy, rozumiem, że tak podoba się Pani ten projekt w związku z tym, że jest takie, no to od tego zaczynam.
Tak, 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 dlatego pytam.
Tak, to by się nigdy nie udało, gdybyśmy nie tworzyły zespołu ludzi, którzy też się lubią. Bo w ogóle to moim zdaniem jest u podstaw wszystkiego. I szanują swoją wiedzę, to jest najważniejsze, że wiemy, że każda z nas w kawałku swoim jest specjalistą, ale że na końcu widzimy mniej więcej to samo, że podobnie widzimy, różnymi drogami możemy do tego dochodzić, no bo to jest rzeczywiście wielka praca.
Czyli to jest jeden kierunek. Przede wszystkim.
To musi być jakiś jeden kierunek i rzeczywiście mamy liderki niezwykłe. No mamy Jolantę Zwolińską i Małgosię Łukowską, które po prostu są liderkami w firmie, to właśnie pracują codziennie. To nie są osoby, które czasami są w firmie. To są osoby, które tworzą każdy produkt w tej firmie Wszystko razem tworzymy. Więc to, myślę, jest bardzo ważne, że bardzo, myślę, osoby, które wchodzą do marki też, widzą szybko ten kierunek.
Mhm.
A poświęcenie duże, no wiadomo, że duże, szczególnie teraz, kiedy start odbywa się na bardzo wielu poziomach. To nie jest tylko położenie produktu. To są od razu social media, to jest od razu mnóstwo komunikacji, mnóstwo form komunikacji, które trzeba przygotować.
Czyli wchodzicie z impetem we wszystko jednocześnie, dokładnie.
No teraz nie można, znaczy trochę jest tak, że teraz nie można inaczej wejść.
Tak.
Naprawdę kiedyś się inaczej wchodziło. Kiedyś wystarczyło zrobić te produkty i mieć dobry materiał drukowany.
Dokładnie.
A teraz oczywiście też trzeba go mieć, ale oprócz tego trzeba mieć mnóstwo innych rzeczy.
Dokładnie.
Także no, ludzie są najważniejsi. Jeżeli są ludzie, którzy są w stanie te weekendy przed poświęcić, bo to się zawsze musi tak odbyć, no to wiadomo, że to jest przyjemność też. No, nerwy są, zawsze są. Przy wielu etapach. Jest mnóstwo etapów, które są trudne. Jeżeli coś, w ogóle kreacja jest trudna, tak? Kreacja, wymyślenie czegokolwiek jest trudne, tak?
Tak, tak, tak.
Żeby to było oryginalne, innowacyjne, no to jest trudne.
Żeby innowacyjne, oryginalne, dokładnie. I inne niż wszystko.
No właśnie i teraz najważniejsze jest to, żeby ludzie chcieli być kreatywni i szukali w sobie i dawali też pomysły bardzo różne, bo czasami od niewiarygodnie innej strony dochodzimy do tego, o czym myślałyśmy. Więc to jest też ważne, żeby z różnych tych takich kierunków łapać pomysły. No i w ogóle łapać je z życia.
Dokładnie, więc my czekamy na rozwój. Sami będziemy na pewno rozwijać i promować
Bardzo się cieszę.
tą markę i będziemy, i widzę, że tu łzy wzruszenia, wszystko co najważniejsze.
No, cieszę się bardzo, bo naprawdę to taki dzień jest specjalny.
Także wszystkiego dobrego życzę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękuję. Ale kebaba bym zjadła.
Skawy nie miał być. No? Ja dzisiaj mi dzisiaj...
A, może się zjadła. Ale zobaczcie, tam się jest taki prześwit pięknego zachodu słońca.
A wiesz, gdzie jest dobry kebab? Ty.
Ja już jak wychodziłam właśnie z parkingu, to widziałam takie piękne...
No. Powiem ci coś.
O, i to tak wbija.
Dzisiaj jadłem w Krakowie kebaba, możliwe, że nawet lepszego od kebabu ze Skawina.
Ja byłam kebabowa, jak byłam na studiach, to się jadło byle co, piło się byle co. I tak się...
A teraz wysublimowane.
A teraz po prostu czym się starszym jest, tym bardziej się w dupie przewraca. Jeśli chodzi o tego kepsa, to miałam fazę właśnie na studiach, później w ogóle <clears throat> nie lubiłam kebaba, tylko pizzę włoską, ewentualnie zapiekanki z Kazimierza, które pokazałeś mi ty zresztą.
Mm.
I nie jadłam kebaba. Teraz byliśmy z rodziną na kebabie w Skawinie i po prostu zakochałam się na nowo w kebabie.
Tak. Piękna była ta wątpliwość z rodziną?
No bo ja nie wiem, jak ja mam ich nazwać.
No.
Nie, no chyba rodzina, no jeszcze nie. W sumie rodzina, ale przyszywana rodzina, o może tak.
No jeszcze nie na papierze. Jeszcze nie na papierze, ale rodzina.
Jeszcze nie na papierze, no.